Dobra, mamy niedzielę, jest piękna pogoda, więc wybierzemy się dzisiaj na lody rekordem. Wziąłem sobie dodatkowy podnośnik i oczywiście klucze w razie czego. Mamy koło zapasowe, więc jest wszystko ok. I jedziemy, przejedziemy się. Dzieci marudzą, ale może damy radę.
No to się już widziałam. To po co to tutaj jest?
Co?
To.
Popielniczka. Lody kupujemy w sklepie, nie?
Tak. Tak. Tak jedziemy cały.
Okej. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Artur Szafran, witam was bardzo serdecznie na naszym kanale. Zobaczcie, w jakich pięknych dzisiaj okolicznościach rozpoczynamy ten odcinek, ponieważ jest niedziela, jest piękna pogoda, tak jak wspominałem, i wybraliśmy się rekordem na wycieczkę standardowo na lody, pooglądać fajne widoki i ogólnie spędzić miło czas. Także te samochody są na pewno fajne pod tym względem, że możecie właśnie miło spędzać popołudnia z rodziną i z przyjaciółmi. Dzisiaj nie ma żadnych zlotów w okolicy, ale sami sobie pojeździmy. Jesteśmy właśnie w Sieprawiu, wjechaliśmy sobie na szczyt wyciągu narciarskiego, gdzie są naprawdę piękne widoki. A i podróż tutaj była bardzo przyjemna, bo przyjechaliśmy sobie Oplem rekordem z 79 roku na pięknym niebieskim welurze w środku. Także słuchajcie, nie przedłużając tego wstępu, chodźcie, pojeździmy sobie, pojeździcie razem z nami. No i co, zapraszamy was do oglądania. Regina, popatrzcie tu. Dobra, macie te sanki?
Tato, a gdzie jest ten do zjeżdżania?
Co? Co do zjeżdżania?
No ten, te na listę. Tutaj.
To jest wyciąg. On wyciąga na nartach do góry i się zjeżdża na dół. Lecimy? Chodź, Romuśka. Skakuj, zapinaj pasiora i jedziemy. O.
Samochody to drzwi.
Każdy teraz mówi, jakiego będzie jadł loda.
Jakie właśnie loda?
Ja już to nie wiem. Ja chipsy śmietankowe.
Ja?
Jedziemy na loda, a nie na chipsy.
Ja będę jeść loda w postaci Red Bulla.
Przejdziemy się na Zarabie, zobaczymy, co tam słychać.
Co to za zabieg?
Zrobimy lancerkę.
Taka dzielnica kultowa, gdzie zbiera się śmietanka towarzyska.
Oraz miłośnicy motoryzacji. Fani czterech kółek.
To jesteśmy z Zarabia?
Jesteśmy na Zarabie, no.
Zarabię, no.
Zarabie, czyli za Rabą. Bo tu jest rzeka Raba, a my jesteśmy za nią, na Zarabiu.
A to popatrz tam, jak w tym lesie pięknie.
No, super. Park. Możecie sobie troszkę uchylić szybę, jakby wam tam ciepło było.
Ty, jak pan niósł papugę na spacer, widziałeś to?
Ty na ręce Arę miał, no?
Nie, gdzie?
To gadającą.
Gdzie?
Teraz zobaczymy.
Szedł tak i trzymał na ręce papugę. Jak będziemy wracać, to może go jeszcze spotkamy.
Ale jaja.
A nie, w tym aucie to nie poczujemy takiego progu. To jest prezydencki wóz. Tłumienie wstrząsów, poziom master, level master.
A gdzie my jedziemy? Uuu.
Wow, ale ładne motorki przyjechały dzisiaj.
To celowy żart, no nie?
Nie wiem, to dziecko mówi, o maluch, a tata, nie, to Opel Kadett, a to jest Opel Rekord.
Nie.
<laughs> O, nie ma żadnych miłośników, fanów czterech kółek.
Mama, a wiesz, że papuga ma tak silny dziób, że jakby nas diabła, to by mogły nam
No.
Rozciąć skórę.
rozciąć palucha, tak nożycami.
Co ty gadasz?
Jak byłam w
Pewnie.
No.
papugarni, to mnie pani mówiła.
A jak się nazywają ludzie, których pasją są ptaki? Albo dziedzina zajmująca się ptakami?
Birdwatcherzy.
Na O.
Ortopedzi.
<laughs>
On
Opel Kadett. Orni.
Tak.
Orni to... <laughs> Ornitologia.
Ornitolodzy. Uuu, ale ładnie.
Uuu.
Dzieci, jak wam się jeździ tym samochodem?
Dobrze. Dobrze.
A w porównaniu do maluszka to jak jest?
Dobrze.
Wygodniej czy mniej wygodniej?
Więcej wygodnie. Wiem.
Tobie, Regina?
Świetnie.
A mi świetniej od malucha. Bo w maluchu jak tu jechaliśmy, to mi grzał w plecy.
O, widzisz? A tutaj nie ma silnika z tyłu i nie grzeje tak po plecach. Nie no, ale to są zupełnie inne auta. Ale tym się pięknie jeździ.
Właśnie, to tak jakbyś porównywał czy wolisz frytki czy kotleta, da się powiedzieć.
No właśnie. Czy powiedzieć można, ale to nie ma żadnego odniesienia.
Właśnie, bez sensu zupełnie.
A tutaj jest żabka. Żabka jest zawsze otwarta, bo to jest punkt pocztowy.
No.
No, chodź. Dzień dobry. Ty zobacz, są chłopie 3 lodówki z lodami. Lód Grzesiek. Tutaj są zapy. Ej, chodźcie, jeszcze nawet są M&M'sy. Chcecie M&M'sa?
Gdzie?
Tu. Lód M&M's. No. Ja sobie wziąłem owocowy. Chodźcie, trzymajcie. Proszę. Czekajcie, zjemy tutaj. Oj, ty spadł.
Dobre.
O, jak pięknie widać zalew.
Biegnij się bawić, ja tam pójdę zobaczyć, jak wygląda z tyłu. Znowu piękna pogoda. Mamy już poniedziałek, ja właśnie wracam z urzędu skarbowego, ponieważ byłem sobie odebrać zaświadczenia o zwolnieniu z akcyzy do Opla Rekorda i do Volkswagena Garbusa. Także udało się te zaświadczenia uzyskać, odebrać i samochody są już zarejestrowane. Muszę właśnie tylko odebrać stałe dowody rejestracyjne. Czekam cały czas na informację, że te dowody są do odebrania i wtedy z tymi zaświadczeniami muszę się zgłosić po, tak jak mówię, dowody rejestracyjne stałe, ponieważ na razie mam tylko tymczasowe. Mam troszeczkę nowych planów, jeśli chodzi o rozwój Szafran Inwestycje. Także śledźcie kanał, będzie się działo, będą fajne rzeczy, będzie na pewno dużo rozwojowych tematów, także jeśli chcecie się rozwijać razem ze mną, to tak jak mówię, subskrybujcie i będziemy działać wspólnie. Zobaczcie, jakie tutaj mamy piękne widoki. Widzicie, już bardzo blisko do gór. Także często gęsto jak tutaj klienci do mnie przyjeżdżają gdzieś z centralnej Polski, to się dziwią właśnie, jak my tutaj mamy górzysty teren, jak tutaj mamy dużo tych górek, pagórków i tak dalej. No dla nas to jest oczywiście normalne, tutaj dopiero się takie tereny, można powiedzieć, zaczynają gdzieś tam dalej w kierunku jeszcze południa. Jest tego znacznie, znacznie więcej, ale tutaj u nas już jest fajnie. Także słuchajcie, no teraz padł mi do głowy pomysł, że po prostu też zrobię odcinek niedługo o rejestracji samochodu z zagranicy, krok po kroku. Na pewno część osób to ciekawi, jak ten proces wygląda. Na pewno część osób po prostu też szuka takich informacji, bo będzie gdzieś tam rejestrować ten samochód. Także na pewno taki odcinek, myślę, jak najbardziej będzie wskazany w celach po prostu informacyjnych. Także słuchajcie, ja wracam do domu, zaraz idę do garażu, poplanuję sobie cały ten tydzień i widzimy się w następnej części. Łada 2104, czyli Łada Kombi. Bardzo rzadko spotykany model, przynajmniej teraz, nie wiem jak było wcześniej, w latach 90. Natomiast teraz ten model jest już bardzo rzadko spotykany, a szczególnie w takim stanie, bo wcześniej Wam już wspominałem, że ten samochód jest cały w oryginalnym stanie, bardzo ładnym, z minimalnym przebiegiem. No i co, słuchajcie, oddałem go do mechanika, żeby po prostu tutaj wszystko porobić, żeby było ok, poprawić sprzęgło, jakieś tam obroty, gaźnik i tak dalej. No i odebrałem go właśnie teraz od mechanika, ale niestety Rzeczy, które były dalej występują, także problemy, że tak powiem, ciąg dalszy. Tak to jest właśnie w starych samochodach. Jak zrobicie jedno, to zacznie sypać się drugie, dlatego czasem takie projekty mogą przerosnąć osoby, które, że tak powiem, z marszu wchodzą w temat i mogą się zrazić. Dlatego nic, dalej będziemy walczyć z tym samochodem. Pokażę Wam go teraz z zewnątrz, jak wygląda, bo jeszcze tak naprawdę go nie widzieliście. No i co? No i jutro też jest dzień i zaczniemy walkę od nowa. Auto jest teraz, wiadomo, kompletnie brudne, jest po mechaniku, stało długo na zewnątrz, jest już na nim taki osad brudu się pojawił, ale mimo wszystko pokażę Wam go, jak wygląda. Zobaczcie na wnętrze. Fajne, ciemne fotele w ciemnej tonacji. Tutaj z tyłu, aha właśnie, tutaj z tyłu brakuje popielniczki, także jeśli ktoś z Was tutaj oglądających ma taką popielniczkę, to bardzo chętnie kupię, żeby uzupełnić. Zobaczcie, tutaj mamy w tym samochodzie jeszcze oryginalne opony od nowości. Te opony są oczywiście popękane, dlatego i oczywiście ze względu na wiek te opony zmienimy, ale oczywiście te stare zachowamy i tutaj nowemu właścicielowi na pewno je dorzucimy. Lakier na felgach jest jeszcze też oryginalny od nowości. Tutaj są takie ładne, zobaczcie, dekielki, które po przetarciu ukaże nam się tam taki bardzo jeszcze super wyglądający i super utrzymany chrom. One są teraz brudne, ale po doczyszczeniu będą wyglądać pięknie. I waham się właśnie, czy odświeżać ten lakier na felgach, bo w zasadzie tylko ta jedna felga ma takie tutaj drobne naloty, ale spróbuję to jeszcze wcześniej zeszlifować papierem ściernym, doczyścić te felgi ogólnie jakąś chemią i zobaczymy, jak to będzie się zachowywało, bo może uda się jeszcze zachować ten oryginalny lakier na felgach, bo zobaczcie, na przykład ta felga jest zachowana w świetnym stanie i tak naprawdę ten lakier tutaj wygląda super, więc może szkoda byłoby ten lakier niszczyć, tak sobie myślę, i malować go od nowa. Warto byłoby zachować tutaj w oryginalnym stanie ten lakier. Tak jak wspominałem, jeśli chodzi o powłokę lakierniczą na tym samochodzie, no to jest ona cała w oryginalnym stanie, nie była poprawiana. Natomiast ten błotnik na pewno będziemy musieli polakierować. A słyszycie, ona chodzi na wolnych obrotach, ale już jej coś przerwało. Pewnie zaraz zgaśnie, więc to wszystko trzeba robić znowu. Zobaczcie, tutaj mamy takie wgniecenie i tak samo z tej strony na rancie też jest taka wgniotka, więc trzeba będzie i ten błotnik polakierować od nowa, naprawić to blacharsko i polakierować go jeszcze raz, a reszta w sumie tylko czyszczenie, korekta lakieru, polerka, tak żeby to wszystko nabrało ładnego wyglądu. Wiatrak się włącza, jak słyszeliście, więc chociaż to chodzi w tym samochodzie.
A resztę będziemy dogrywać. Specjalnie go nie gaszę, żeby zobaczyć, czy będzie gasł sam z siebie, czy nie. O, właśnie jeszcze wyszedł mankament, o którym zapomniałem. Trzeba zamówić nowe amortyzatory klapy, ponieważ te tutaj już nie trzymają. I również je wymienimy. Tutaj jest jeszcze oryginalne klucze są. Tutaj jest oryginalna pompka w pokrowcu, które były dokładane do Łady. Tutaj mamy, zdaje się, zbiorniczek do płynu od spryskiwaczy. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale nie jestem pewien. Odkręcimy to i zobaczcie, mamy tutaj jeszcze koło zapasowe z włoskami. Opona jeszcze z włoskami, widać, że była używana, ale krótko. Tutaj, jak widzicie, nie ma żadnej korozji, auto jest zdrowiuteńkie od spodu. Oczywiście, kiedy już skończymy z mechaniką, to sobie później zakręcę. Oczywiście, kiedy już skończymy z mechaniką, to pierwsze co samochód zawiozę na czyszczenie podwozia, odświeżymy konserwację od spodu i będziemy działać dalej. Auto naprawdę ma duży potencjał, tak jak mówię, będzie na pewno cieszyć przyszłego nabywcę, ale jeszcze trochę czasu musi upłynąć. No i mówiłem, że jutro też jest dzień, dlatego słuchajcie, ładujemy Ładę na lawetę i zawieziemy ją do Krakowa, do człowieka, który zajmuje się tylko i wyłącznie Ładami, a żeby dograł temat tego samochodu, tak żeby cieszył przyszłego nabywcę bez żadnych niespodzianek. Także wjeżdżamy na lawetkę i lecimy zatankować. I lawetę jeszcze dotankujemy Ładę, bo paliwa tutaj nie ma praktycznie w ogóle. Czekajcie, muszę sprawdzić, bo coś mi się wydaje, że mamy delikatnie za szeroko najazd. A nie, będzie ok. Będzie ok. Weźmiemy lekki rozpęd i wjeżdżamy do góry. Cyk, pyk, fuk. Opłukamy szybko auto. Jedno, drugie, żeby nie było wstydu.
Zobaczcie na to. Ten samochód tak naprawdę jeszcze nawet nie był porządnie zakonserwowany. Zobaczcie, tutaj wszystko jest w kolorze. Zero korozji. A zobaczcie sobie na podłogę. Tak samo wszędzie wychodzi oryginalny lakier. Więc to, co ja tutaj myję, to jest tylko brud, a tak naprawdę on jeszcze nie był porządnie zakonserwowany. Ten samochód ma przebieg niecałe 20 tysięcy. Zobaczcie, są jeszcze oryginalne opony, ale to już Wam chyba wcześniej pokazywałem. Także naprawdę, no, egzemplarz świetny, świetny, świetny. Opalala. No i zrzucamy samochodzik. No i Łada zawieziona, jak widzieliście, do mechanika. Miejmy nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie ok z naprawą i że samochód będzie jak najbardziej jezdny. Widzicie? Nawet na ludziach, którzy siedzą w temacie, robi ona wrażenie od razu. Można zauważyć, że tam jest znikomy przebieg, że auto jest praktycznie w idealnym stanie. Także to cieszy. Wracam do domu. I tyle chyba na dzisiaj.